Może dzisiaj takie rzeczy się już nie zdarzają, ale pierwszy nauczyciel fortepianu Paderewskiego był skrzypkiem i średnio ogarniał tajniki gry na instrumentach klawiszowych. Drugi wciąż kazał mu odgrywać duety ze starszą siostrą. Nudził się więc nieziemsko na tych zajęciach. Może właśnie dlatego Ignacy najbardziej lubił improwizować. Zostawał z dźwiękami i z klawiaturą sam na sam i tworzył własne muzyczne światy i melodie. Gdy miał dwanaście lat, wyjechał z tatą do Warszawy, do konserwatorium muzycznego. Pociągiem jechał wtedy pierwszy raz w życiu. Tego chłopca przyjmujemy od razu i to bez egzaminów. Razem z tatą skakali z radości pod sam sufit. Ale trzeba kupić instrument do ćwiczenia. Pieniędzy jest mało. Starczy tylko na słabej jakości pianino. Jednak kolejny raz okazało się, że chłopiec urodził się pod szczęśliwą gwiazdą. Znany warszawski producent fortepianów zaproponował mu dach nad głową i umożliwił ćwiczenia na najlepszych instrumentach. I chociaż Ignacy nie miał swojego pokoju i spał w jednym pomieszczeniu z innymi chłopcami, to był bardzo szczęśliwy. Podziwiał korytarze oświetlone lampami naftowymi, gdy sam pamiętał z domu rodzinnego tylko światło świec. Warszawa odkrywała przed nim całkiem nowy świat.